Trzeci odcinek. No tak, więc mówiłam, że ten. Zapomniałam już. Dobra, przechodzimy do tego slajma. Na początek może dajmy klej. Klej. Taki. Otwieramy. Nie leci. Oczywiście. Czyli tak, a jakbyście chcieli go... Nie pachnie. Jakbyście też chcieli kupić taki zestaw do slime'ów, bo to będzie dostępny na piaskach. Na piaskach też jest Biedronka. W slajmie. Czwarty odcinek za chwilę. Ale